Zadanie drugie. W liczbie pięciocyfrowej dwa, pięć, osiem, przerwa cztery, podzielnej przez cztery i niepodzielnej przez trzy, cyfrę dziesiątek zastąpiono hashtagiem. Jakie cyfry na pewno nie zastąpiono tym znakiem? No to mamy sobie tą liczbę. Przepiszmy sobie dwa, pięć, osiem, przerwa cztery i wiemy, że ma być liczba niepodzielna przez trzy i podzielna przez cztery. No to wypiszmy sobie, jakie końcówki tutaj będą pasować. Może najpierw przypomnimy cechę podzielności przez cztery. Cecha podzielności przez cztery mówi, że jeżeli liczba się dzieli przez cztery, to dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez cztery. No i tu musimy mieć, dopasować jakieś cyfry, żeby utworzyły liczbę podzielną przez cztery. Jak wpiszemy zero, to będzie mieć końcówkę zero cztery, jak najbardziej dzieli się przez cztery. Jak wpiszemy jeden, to będzie czternaście, to się nie dzieli przez cztery, ale następna dwadzieścia cztery już pasuje, trzydzieści cztery nie, czterdzieści cztery tak, sześćdziesiąt cztery i osiemdziesiąt cztery. Jak najbardziej to można podzielić, czyli podzielne przez cztery. Yy, dobra, no to teraz tak, które z nich dzieli się, dzieli się przez trzy? Cecha podzielności przez trzy, no to mówi nam, że jak dodamy wszystkie cyfry, to musi nam wyjść liczba podzielna również przez trzy. No to dodajemy cyfry. Tutaj mamy dwa, osiem, dziesięć, piętnaście. Tu mamy czwóreczkę, no to łącznie dostajemy dziewiętnaście. Jak dodamy zero z tej pierwszej opcji, to będzie dziewiętnaście, czyli nie dzieli się przez trzy. Jak dodamy dwójkę, wyjdzie dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden dzieli się przez trzy. Jak dodamy czwórkę, wyjdzie dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy przez trzy nie pójdzie, czyli tutaj nie dzieli się przez trzy. Jak dodamy sześć, to będzie dwadzieścia pięć i przez trzy też się nie dzieli. Jak dodamy osiem, to jest dwadzieścia siedem i dzieli się przez trzy. No dobra, mamy tutaj ustalone, że dzieli się przez trzy albo nie dzieli. No to zastanawiamy się, jakie cyfry na pewno nie zastąpiono tym znakiem. Nie zastąpiono. No to jeszcze małe podsumowanko, które z tych par będzie nam pasować. Podzielna przez cztery, ok, mamy wszystkie wypisane i niepodzielne przez trzy. No to niepodzielne przez trzy to jest ta wersja, ta wersja i ta wersja. No to wiemy, że można by było zastąpić yy, czwórką, szóstką i zerem. Tym by można było zastąpić. No i na pewno, skoro nie zastąpiono tym znakiem, no to ta odpowiedź odpada, na pewno odpada czwórka i na pewno odpada szóstka. No i też nam wychodzi właśnie, że skoro Skoro yy, jakby była ósemka, to będzie liczba podzielna przez trzy, nam wyjdzie. Więc na pewno tym znakiem nie zastąpiono, bo ósemka tutaj nie spełnia tych warunków.